Ojejku, która godzina? Trzeba chyba już wstawać. Pójdę obudzić Lenkę, a potem obudzę Anię. Michał wyjątkowo może dzisiaj sobie tak długo pospać, bo dzisiaj na dziesiątą zaczyna do pracy. Lenka, wstajemy. Co? Już tak wcześnie? Tak, trzeba wstawać, bo spóźnisz się do szkoły. Dobrze, już wstaję. Okej, ześciel łóżka, a ja pójdę obudzić Anię. Ania, skarbie, wstajemy dzisiaj. Idziesz na wycieczkę z przedszkolem? Nie chcę wstawać. Musisz. Chcesz przegapić wycieczkę? Jak widzicie, Ania nie ma jeszcze swojego łóżka, więc na razie śpi w swoim starej kołyszce. Raz, dwa, wstajemy. Oj, no dobrze. Idź się ubrać i zawołaj jeszcze Lenkę, a ja pójdę wam zrobić szybkie śniadanie i drugie śniadanie do szkoły. Okej, co by im tutaj dzisiaj zrobić? Cześć, Miki. Okej, zrobię im szybko jajecznicę. Mam nadzieję, że dziewczynki się szybko ubiorą, bo za godzinę zaczynają szkołę. O, cześć Miki, już wstałaś? Mamo, już się ubrałam. Świetnie, to pójdź teraz obudzić tatę, a... I też Lenkę. Dobrze. Lenka, mama kazała być już na dole. Okej, Aniu, powiedz mi, że zaraz wracam. Tato, tato, trzeba wstawać. Ojeju, która tu godzina? Jest już po 5 po siódmej. Ojej, Aniu, dzisiaj zaczynam na 10:00. Mama kazała mi cię obudzić. Okej, wstanę. Lenka już wstała? Tak, przed chwilą po nią poszłam. No dobrze. Cześć, Nikola. Hej, Michał. Dobrze, że wstałeś. Zawieź dzieci do szkoły. Dzisiaj wzięłam sobie wolne, bo trochę gorzej się poczułam. Pójdę na dół do toalety. Okej, szybko się przybiorę. No, już jestem gotowy. Teraz tylko umyję zęby i zrobię jeszcze tam, jak tak się ogarnę. O nie, już 30 po siódmej. Chyba muszę iść na dół. Hej, mamo. O, cześć, Lenko. Super, że wstałaś. Za 5 minut będzie śniadanie, a tata podwiezie was do przedszkola i szkoły. O, super, jajecznica. Uwielbiam ją. Chwilę później. Okej, śniadanie zjedzone. Teraz pościelę łóżko i się ubiorę. Okej, łóżko już prawie pościelone. Okej, pościeliłam łóżko. Teraz powinnam się iść ubrać i powiedzieć Michałowi, żeby zawieźć dzieci do szkoły.
Dziewczynki, wiecie, gdzie jest tata? Tak, tata poszedł się ubrać. Dobrze, pójdę i powiem, żeby zawieźł was do szkoły. Michał, zawieź już Anię i Lenkę do przedszkola i szkoły. A ja w tym czasie przeszykuję się do pracy. Wezmę taksówkę. Przecież mamy tylko jedno auto. Okej, jasne. Idę mówić, żeby zakładały buty. Sam też to zrobię. Dziewczynki, zakładajcie buty. Okej, pora się przebrać. Okej, idealnie. W tym będzie mi najwygodniej w pracy. Ja już gotowa. Zaraz zamówię taksówkę. Jeszcze pozmywam naczynia, a wy dziewczynki już idźcie. Aniu, pamiętaj, żebyś założyła dzisiaj dłuższe te zimowe buty. Dzisiaj ogromnie leje. Dobrze, mamo, będę pamiętała. Okej, to już lećcie. Jakiś czas później. Tato, jedź szybciej, bo się spóźnię do szkoły. Lenko, jest czerwone światło. Muszę chwilę zaczekać. Jedziemy. Okej, jesteśmy. Możesz wysiąść. Dzięki, tato. Pa! Palenko! Palenka! Okej, Aniu, teraz jedziemy do przedszkola. Mamy mało czasu. Musimy się pośpieszyć. Jedziemy. Musimy zdążyć, bo dzisiaj masz wycieczkę. Tato, a poczekasz, zanim wsiądę do autobusu. Niestety, Aniu, dzisiaj nie mogę. Okej, jesteśmy. Odprowadzę cię do pani Fischer. A i pani Fischer już się zajmie. Okej, Aniu, chodź. Dzień dobry. O, witaj, Aniu. Dzień dobry. Dzisiaj jedziemy na wycieczkę. Twój tata podpisze tylko jeden formularz, a ty idź. Zostaw swoje najniepotrzebniejsze rzeczy. Dobrze, dziękuję. To tyle. Do widzenia, do widzenia. Pa, Aniu, pa. Tylko żebym nie spóźnił się do pracy. No dobra, jedziemy. Okej, zaparkuję i wysiadam. Nikola dzisiaj wzięła wolno, bo się źle czuje, więc dzisiaj wyjdę wcześniej z pracy. Okej, wszyscy już są tam, gdzie powinni być, a ja biorę się za sprzątanie. Okej, powietrzyłam jeszcze tutaj i tutaj i tutaj też. I tutaj też. No dobra, to chyba było ostatnie miejsce. Teraz sprawdzę, czy trzeba posprzątać jeszcze w łazience, w moim pokoju i Michała i pokoju Lenki. Ścierka na razie będzie tutaj.
Nie, u nas nie trzeba posprzątać. <clears throat> Ojejku, chyba zaraz się przebiorę w piżamę. Tak mi zimno. U Lenki też nic nie trzeba posprzątać, tylko zasunąć krzesło. Okej, dobra. Krzesło zasunięte, a ja idę zrobić coś na obiad. Dzisiaj zamówię pizzę, bo niestety jestem chora. Zobaczę, jak dziewczynki. U Leny w szkole i u Ani w przedszkolu panuje wirus. Mam nadzieję, że Ania nie przeziębi się ze względu na wycieczkę. Okej, dobra, prześpię się i zadzwonię do Michała. Okej, myślę, że mogę jechać już po Lenkę. A po Anię pojedzie się za godzinę. Okej, teraz tylko pozostaje mi czekać na Lenkę. O, cześć tato. Cześć Lenko, wsiadaj. Okej, jedziemy do domu. Pojadę po Anię sam. Okej, Lenko, wysiądź, a ja pojadę po Anię. O, to pewnie Lenka. Pójdę je otworzyć. Ojejku, dzisiaj naprawdę mocno pada. Cześć Lenko. Cześć. Opowiadaj, jak tam było w szkole? Dobrze, dostałam piątkę z wychowania fizycznego. O, to świetnie. A gdzie tata? Tata pojechał po Anię. Mówili, że powinni wstąpić na zakupy i kupić jakieś lekarstwa dla ciebie. Okej, świetnie. Zamówiłam pizzę, powinno tu być lada chwila. Dzisiaj wieczorem przyjdzie do ciebie i Ani babcia z dziadkiem. Eliza też będzie u ciebie nocować, ponieważ jedziemy na bal z jej rodzicami i nie będzie nas do północy. Dlatego babcia się wami zajmie. Dobrze, mamo. Pójdę się rozpakować na górę. Dobrze. Ojejku, ale dzisiaj był męczący dzień w szkole, ale to dobrze, że już po. Okej, zaraz pójdę, bo mama woła, że już jest pizza. Lenka, pizza. Okej, już idę. Zaraz pójdę otworzyć, a ty możesz już nakryć talerze. Dobrze. Okej, wygląda na to, że dzisiaj będziemy jeść we dwie. Tata pewnie nie wrócił, bo jest długa kolejka. O, świetnie, Lenko, już nakryłaś. Zaraz pójdę po pizzę. Kilka godzin później. Hejka, jesteśmy już. O, to wspaniale. Super, wróciliście w porę na dobranockę. Przed chwilą jedliśmy z Lenką kolację, ale coś wam tam jeszcze zostawiliśmy. O, to wspaniale, bo jestem taki głodny. No widzisz, Lenko, mówiłam, żeby nie jeść całej pizzy. No, miałaś rację. Idźcie oglądać telewizję do łóżka na tabletach, bo telewizora jeszcze nie mamy. Okej, Aniu, mama zaraz powinna nam przynieść tablety.
Jestem jakaś przeziębiona. Chyba powinnam iść do lekarza. O tak, to widać. Masz chrypę. <clears throat> Tak, i strasznie mocno kaszlę. I kicham? Tak, powinnaś iść do lekarza. Okej, pójdę. Umówię się na jutro. Halo, dzień dobry. Chciałabym się umówić na wizytę do lekarza. Podejrzewam, że mam lekkie i może mocne przeziębienie gardła. Dobrze, na którą by pani pasowała? Tak, o 12, tak. Bardzo przepraszam. Nie, jutro niestety nie. Tak, 15 będzie dobrze. Dobrze, to do zobaczenia jutro. Do widzenia. Umówiłam się na jutro na 15. Najpierw pani zapytała mnie, czy chcę na 12, ale powiedziałam, że nie, bo nie będzie miał kto mnie podwieźć i nie chcę jeździć taksówką, bo mogę się bardziej przeziębić. To dobry pomysł. To co? Jutro na 15. Tak, pewnie już będziecie w domu z Lenką albo pożyczysz mi samochód na chwilę. No dobra, okej. Okej, Aniu, możemy zacząć oglądać. Kilka godzin później. Oj, dziewczynki powinny już iść spać. Hej, dziewczynki, wystarczy już tych telefonów i tabletów, powinniście kłaść się spać, jeżeli chcecie jutro wstać. Oj, no dobrze, mamo. Idźcie pościelić łóżka i przebrać się w piżamy. Jesteśmy gotowe, idziemy spać. Dobrze, ja też się zaraz położę, jestem taka śpiąca. Tata zasnął na kanapie, więc nie budźcie go. Dobranoc, mamo, dobranoc. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej takiej właśnie serii Pleymobil, czyli Michał, Nikola, Ania i Lenka. Pa!